Jeśli kroiliście kiedyś cebulę publicznie, na pewno ktoś zwrócił wam uwagę, że robicie to całkowicie źle. Poziomy nacięcia nie są potrzebne, nie można odkrajać końcówki, trzeba nacinać pod różnymi kątami. Każdy ma jakąś swoją spiskową teorię i często jest tam trochę prawdy, ale niestety tylko trochę. Tylko czy te teorie mają jakiekolwiek uzasadnienie praktyczne, szczególnie w domowej, amatorskiej kuchni? Chyba najwyższy czas sprawdzić to krok po kroku. Skroiłem przez ostatni tydzień ponad dziesięć kilogramów cebuli, żeby pokazać Wam, jak kroi amator, kucharz, szef kuchni z trzema gwiazdkami Michelin, japoński szef kuchni i co sądzi o tym wszystkim matematyk. Dzisiaj pokażę popularne sposoby krojenia, ich zalety, wady oraz to, jak uzyskać możliwie idealnie równe kawałki, wszystko w domowych warunkach, bez niepotrzebnego komplikowania sobie życia. I na koniec, jak zawsze, bonus, jak zmierzyć się z tą nieszczęsną końcówką. Zaczynamy.
No, I didn't make Gordon Ramsay cry. He made himself cry.
Ja staram się unikać niepotrzebnych sporów w internecie i jeśli macie swój ulubiony sposób krojenia cebuli, który jest wygodny, pasuje wam, ja nie zamierzam tego zmieniać, a tym bardziej nie zamierzam mówić, że robicie coś źle, skoro jest to dla was wystarczająco dobry sposób, ten sposób jest po prostu wystarczająco dobry. Chcąc pokazać, jak kroi amator, muszę zastosować pewne uogólnienia, bo oczywiście nie ma jednego uniwersalnego, amatorskiego sposobu krojenia. Najpopularniejszy, moim zdaniem, ten co widzę najczęściej, cebula na pół, później obieramy, odkrajamy końcówki, obie, i tu jest już pierwsza kontrowersja, robimy pionowe nacięcia i później klasycznie już kroimy to w, nazwijmy to plastry. I co? Efekt jest niezły, ta kostka może trochę gruba, dla wielu osób efekt wystarczająco dobry i możemy w zasadzie kończyć odcinek, bo umówmy się, jeśli macie do pokrojenia pół cebuli dwa razy w tygodniu i potem idzie to do duszenia przez godzinę w jakimś sosie, ani szybkość nie ma większego tutaj znaczenia, ani to, tym bardziej czy kostka jest drobna i równa, to i tak wszystko się zredukuje. Z taką prostą techniką ja mam jednak kilka zasadniczych problemów i chciałbym, żebyśmy wspólnie przyjrzeli się teraz każdemu z nich. Pierwsze, odkroiliśmy te nieszczęsne końcówki z obu stron, przez co później po zrobieniu tych pełnych nacięć wszystko się rozlatywało, trudniej było kroić na równe, precyzyjne plastry i ewidentnie jest to pierwszy problem. Druga sprawa to szybkość i bezpieczeństwo. Nie wiem, czy pamiętacie mój film o technice krojenia, gdzie pokazywałem, że lepiej jednak robić te szpony, opierać płast noża o kostki i ślizgać się po nich. To zapobiegnie prawdopodobnie wielu wypadkom, pozwoli też na uzyskanie Dużo precyzyjniejszych plastrów i też szybkie krojenie. A tutaj w tej technice amatorskiej po prostu dusimy nożem z góry. I to krojenie takie z góry na dół, gilotynowe już samo w sobie jest problemem, bo nóż nie jest idealnie płaski tutaj, więc możemy po prostu nie dokrajać i zostać z takimi połączonymi kawałkami, ale jeszcze większym, wydaje mi się, problemem jest jednorodność tej kostki, bo zaraz zresztą zwizualizujemy to sobie, krojąc w ten sposób, ta kawałki tej kostki na bokach będą zupełnie innych rozmiarów niż te w środku. Wiem, że zaraz powiecie, wystarczy nie odkrajać końcówki i zrobić nacięcia nie pionowe, tylko do środka, radialne, jak to się mówi po matematycznemu. I do tej pierwszej kwestii odkrajania końcówki jeszcze wrócimy, ale zastanówmy się teraz, czy nacięcia tak idealnie do środka rozwiązują ten nasz problem jednorodności kostki, jednorodności kawałków. Chwila walki w Paincie, rozrysujmy to sobie i za chwilę szybko okazuje się, że jest jeszcze gorzej. Do matematyki i odchylenia standardowego wrócimy pod koniec tego filmu, ale już teraz gołym okiem widać, że coś jest nie tak z tą jednorodnością. Czas więc chyba poprosić o pomoc zawodowców i zobaczyć, jak z tym problemem radzą sobie kucharze, szczególnie w takiej typowej zachodniej francuskiej szkole gotowania. Po przeanalizowaniu dziesiątek filmów i kursów instruktażowych, ta metoda, ten sposób jest chyba najbardziej popularny wśród zawodowych kucharzy. Nacięcia pionowe, później dwa nacięcia poziome, nie odkrajamy tym razem tej końcówki i po prostu kroimy na koniec w plastry, taki totalny klasyk, zobaczcie. Tylko co nam to dało? Po pierwsze, poprawiamy podstawowe problemy metody amatorskiej, już nie odkrajamy tej końcówki, nic nam się nie rozlatuje. Po drugie, prowadzimy nóż po kostkach palców, żeby było bezpiecznie i równo i już to jest dużym krokiem do przodu. Jeśli tego się nauczymy od zawodowców, już jesteśmy na wyższym poziomie. No właśnie, <laughs> jeśli mam być z wami szczery, aha, po to tu jestem, żeby być z wami szczery, ta technika wystarczy zdecydowanej większości domowych kucharzy, bo po co więcej? Ale wiecie, że ja lubię się czepiać, więc będę też tej techniki się czepiał. Czy rzeczywiście te poziome dodatkowe nacięcia pozytywnie wpływają na zwiększenie tej jednorodności, równości kostki? Jak się okaże na końcu filmu, w niektórych sytuacjach może być wręcz przeciwnie. Dlatego myślę, że już czas zwrócić się o pomoc do prawdziwych zawodowców i zaczniemy od jednego z najbardziej charyzmatycznych i kontrowersyjnych szefów kuchni ostatnich lat. Nie Ramsay, nie Gordon Ramsay, tylko ktoś, kto uczył Gordona Ramsaya gotować. Marco Pierre White, który zdobył trzy gwiazdki Michelin jako pierwszy Brytyjczyk i jako najmłodszy szef kuchni, mając wtedy jedynie trzydzieści trzy lata. Absolutna gwiazda.
No, I didn't make Gordon Ramsay cry. He made himself cry. That was his choice to cry.
Przyjrzyjmy się dokładnie, co zrobił Marco i jak rozwiązuje to większość problemów, o których wspomnieliśmy wcześniej. Tylko jedna uwaga, już na początku zobaczycie, że ta technika wymaga dużo wprawy i jest zdecydowanie bardziej zaawansowana. No i co? Pięknie, drobno, równiutko, skutecznie, tylko ja bym powiedział, że bardzo mało wydajnie i sam Marco zapytany o to, czy to ma sens w domowej kuchni, powiedział, że w zawodowej kuchni do pewnych dań, no wiecie, na pewnym poziomie wszystko po prostu musi być tip-top.
And as I've always said, perfection is lots of little things done well.
I za to ogromny szacunek do Marco, nie ma drogi na skróty. Tutaj kroiliśmy cebulę w ćwiartki, potem w piórka i dopiero w drobniutką kostkę. I Marco chwali taki sposób szczególnie tam, gdzie cebula ma głównie dać smak, a nie strukturę, na przykład delikatne risotto. To podejście wymaga oczywiście ostrego noża i dobrej, a nawet bardzo dobrej techniki krojenia. No i nie oszukujmy się, trochę nożowych umiejętności, dobry sposób, ale może da się zrobić równie dobrze, ale dużo łatwiej. Zobaczmy, co na to Japończycy. I tutaj niby wszystko będzie normalnie, przyjrzycie się tej japońskiej technice krojenia, która w dużym stopniu będzie przypominać pewnie to, co robicie na co dzień, ale diabeł jak zawsze, moim zdaniem, tkwi w szczegółach. I niby nic specjalnego, robimy te pionowe nacięcia, tylko po pierwsze robimy je pod kątem, jakim to zaraz powiemy, ale też od drugiej strony, jakby od tyłu tej cebuli. Zobaczmy. Moim zdaniem to najbardziej praktyczne podejście i chyba po to powstał ten film, żeby nauczyć się czegoś, co można skopiować i przenieść do domowej kuchni. I ja kilku rzeczy się nauczyłem z tego podejścia, z tej techniki i dlatego tutaj zostaniemy odrobinę dłużej, żeby nie tylko zobaczyć, jak to robią Japończycy, ale czegoś się nauczyć i nauczyć się kroić po prostu w ten sposób. I początek jest niemal identyczny, odcinamy końcówkę jedną, cebula na pół, obieramy i przygotowujemy się do nacinania, ale nie będziemy nacinać w ten sposób gilotynowo tutaj w dół, tylko będziemy obrócić musieli tą cebulę i nacinać w ten sposób, żeby nie wyciskać z tej cebuli soków ruchami przód, tył, a nie gilotynowymi góra-dół. To nie tylko zapobiegnie płakaniu, ale też pozwoli na uzyskanie dużo bardziej precyzyjnych, pewnych cięć. Ale prawdziwy sekret moim zdaniem polega na tym, żeby utrzymać stały kąt krawędzi tnącej w stosunku do deski i dzięki temu będzie nam wygodnie kroić, nie przetniemy, nie dotniemy tej cebuli do końca, co ważne, żeby potem się to nie rozpadło i w końcu zamiast właśnie tego pionowego cięcia gilotynowego możemy kroić poprawnie ruchem do przodu i to sprawi, że soki, po których płaczemy, pozostaną w środku cebuli, nie będą tak drażniące.
Ale pewnie zauważyliście też drugą ważną rzecz. Nacięcia robimy pod lekkim kątem i to zmiennym kątem, czyli trochę radialnie, ale nie do końca, tak żeby każde nacięcie zmierzało do wirtualnego punktu równego podwojonej wysokości połówki cebuli. Brzmi mega skomplikowanie, ale rysunek, mam nadzieję, wszystko wyjaśnia. To banalnie proste i nie musimy być oczywiście ultra precyzyjni krojąc kątomierzem. Dalej oczywiście już kroimy klasycznie z przodu na plastry, na grubość taką, jaką sobie chcemy. I w zależności od grubości tych nacięć w jedną i w drugą stronę możemy uzyskać bardzo drobną kostkę, może nie tak drobną jak w przypadku krojenia Marco Pierre White'a, ale myślę, że wystarczająco drobną, a przede wszystkim sposób ten jest dużo, dużo łatwiejszy, dlatego właśnie ten sposób polecam i to jest mój nowy sposób krojenia cebuli. No właśnie, szybciej, prościej, wygodniej, ale czy lepiej, czy bardziej jednorodnie przede wszystkim? Ale na to pytanie odpowie nam matematyk. Tylko z matematyką jest pewien problem, opiera się ona na jakichś podstawowych założeniach i my nie mamy jednej idealnej cebuli, więc te jakieś założenia początkowe musimy przyjąć i ja przyjąłem, że wykonujemy dziesięć tych pionowych nacięć i że nasza cebula składa się z dziesięciu warstw. Jeśli jest trochę inaczej, te wyniki pewnie trochę będą się różnić, ale to też sprawdziłem i mam nadzieję, że na końcu tego filmu znajdziemy tą idealną matematycznie metodę krojenia cebuli, taką, żeby uzyskiwana kostka była jak najbardziej jednorodna. No właśnie, i to będzie kryterium oceny, jednorodność uzyskanych kawałków, a właściwie już mówiąc matematycznie odchylenie standardowe. Jest ono, gdybyśmy tak chcieli słownikowo podejść do tematu, miarą zmienności danych, która no, wskazuje, jak bardzo wartości w tym jakimś zbiorze, w naszym przypadku jest to zbiór kawałków cebuli, odchylają się od swojej średniej arytmetycznej. Mowa tutaj, mówiąc o średniej arytmetycznej, albo pole powierzchni, albo objętość jednego kawałka, to na to samo wyjdzie. Im mniejsze będzie to odchylenie standardowe, tym lepiej, bo to znaczy, że mamy większą jednorodność tej krojonej kostki. Zacznijmy od tego najprostszego sposobu, czyli połówka cebuli i dziesięć idealnie pionowych cięć i później kroimy na plastry. Niestety, już widzicie, problemem są te kawałki na samym brzegu, które mają bardzo wydłużony kształt i są zauważalnie większe. Takie krojenie daje nam odchylenie standardowe na poziomie około trzydziestu siedmiu procent i no, punkt wyjścia do dalszych rozważań. No to teraz z pomocą przychodzą francuskie szkoły kulinarne i wprowadzamy dodatkowe dwa poziomy nacięcia i no właśnie, czy rozwiązało to nasz problem z bocznymi grubymi kawałkami?
No nie do końca, a tak z czysto matematycznego podejścia odchylenie standardowe niestety zauważalnie wzrosło do poziomu około sześćdziesięciu sześciu procent, to mnie bardzo zaskoczyło, powodując te boczne nacięcia poziome spowodowały powstanie bardzo dużych i bardzo malutkich kawałków, czyli nasz problem nie został rozwiązany. A co z drugim amatorskim podejściem tych radialnych cięć do środka cebuli? Też wychodzi to słabo, może minimalnie lepiej niż w przypadku cięć poziomych, ale dalej na poziomie pięćdziesięciu ośmiu procent odchylenia standardowego. To wynik, powiedziałbym, bardzo słaby. Widzimy na wizualizacji dlaczego. Te kawałki na zewnątrz są po prostu dużo, dużo mniejsze od tych w środku. Metody Marco niestety nie byłem w stanie dobrze zamodelować, bo cebula zmienia kształt, krojąc ją w ten sposób, który on pokazał, ale wydaje mi się, że przy tak bardzo, bardzo drobnym krojeniu ta jednorodność nie ma większego znaczenia, dlatego teraz skupimy się na japońskim podejściu, czyli na podejściu, które ja teraz używam na co dzień. I matematyka staje tym razem po stronie Japończyków. Byłem naprawdę bardzo zaskoczony, że w ten sposób udało się zejść do około trzydziestu jeden procent odchylenia standardowego i uzyskać na razie najlepszą jednorodność kawałków. Dalsze dodatkowe obliczenia pokazały, że ustawiając punkt zbieżności nachylenia cięć nie na sto procent, tak jak w tym podejściu japońskim wysokości, tylko minimalnie mniej dziewięćdziesiąt sześć procent, można zejść do około dwudziestu dziewięciu procent jednorodności. No ale to oczywiście mówię troszkę żartobliwie. Mówimy o błędzie w zasadzie statystycznym. Nikt przecież krojąc z ręki i tak nie utrzyma tego idealnie kąta, a i sama cebula nie będzie idealnie równa, więc możemy założyć, że te sto procent wysokości japońskie podejście daje optymalne rezultaty. W tym przypadku teoria potwierdziła japońską praktykę. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, że odkryłem tę metodę. Właściwie podobną do tego, co kilka lat temu pokazał Kenji Lopez. On radził tam nachylenie celujące w sześćdziesiąt procent wysokości, czyli trochę pod większym kątem, ale po matematycznym sprawdzeniu okazało się, że daje to jednorodność na poziomie trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu procent, czyli nie aż tak dużo lepszą niż te wyjściowe trzydzieści siedem procent przy krojeniu standardowym, przy banalnej technice pionowych cięć. Tylko czy to ma jakiekolwiek praktyczne znaczenie? Być może w kuchniach fine dining, gwiazdkowych restauracji Michelin tak. W domowych warunkach moje podejście jest takie, że liczy się szybkość, wygoda, łatwość i niezłe rezultaty. Dlatego ja jestem zadowolony z tego japońskiego podejścia, które łączy i bardzo dobrą jednorodność, ale przede wszystkim jest szybkie, proste, wygodne i bezpieczne.
Na koniec wreszcie obiecany bonus, jak poradzić sobie z tą końcówką, żeby nie skaleczyć się i było to wygodne, kawałki dalej pozostały równe. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, gratuluję, dajcie znać w komentarzach. A wracając do krojenia cebuli, też dojdziemy do momentu, w którym trzymanie tej końcówki przestaje być wygodne i nóż może nam albo zacząć zjeżdżać w stronę palców, niebezpiecznie zjeżdżać i wtedy wystarczy przekręcić tą końcówkę o dziewięćdziesiąt stopni, ukroić dosłownie pięć sześć plastrów i wrócić z końcówką do poprzedniej pozycji i teraz już swobodnie, bezpiecznie możemy dokończyć krojenie. I teraz została już nam naprawdę tylko bezużyteczna, malutka końcówka i znaleźliśmy się też w końcówce tego, mam nadzieję, nie bezużytecznego filmu. To był tylko jeden sposób krojenia cebuli w kostkę. Czy powinienem nagrać film o krojeniu w piórka i innych technikach krojenia cebuli? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, a tymczasem do następnego.